Siemanko, z tej strony Miły Gaming. W dzisiejszym odcinku robimy alternatywną Europę. Zaczynamy. Co się wylosuje? Okej, Hiszpania. Teraz przechodzimy do dodatku. Dobra, jesteśmy. No to kręcimy. Co się stanie z Hiszpanią? Aha, nie istnieje. Dodawać next państwo. Okej, jesteśmy. No to losujemy. Słowacja. No to co się stanie z naszą Słowacją? Okej, kręcimy. Nic. Teraz pora na wielkość. Kręcimy i duża. Okej. Teraz losujemy ideologię oraz religię. Pierwsza ideologia. Faszyzm. Czyli to będzie słowacki faszyzm. Okej. Teraz religia. No to jesteśmy. Co to będzie? Chrześcijaństwo. No może być. Tak prezentuje się to państwo na mapie. Nazwa to Słowacka Republika. Nie miałem pomysłu na nazwę. Nara.